W piątek punktualnie o dwunastej spod Urzędu Miasta wyruszył barwny korowód, oznajmiając wszystkim nysianom, że nadszedł czas świętowania. W takim też nastroju świątecznym przebiegał cały weekend. A obok radości pojawiły się też silne emocje wzruszenia wywołane przez ostatnią z gwiazd tegorocznych Dni Nysy, zespół Dżem, który po raz pierwszy gościł w naszym mieście.
W ramach obchodów Dni Nysy dwa tysiące czternaście w piątek odbyło się wiele imprez sportowo-rekreacyjnych zlokalizowanych w różnych częściach miasta. Jednak to na wydarzenia usytuowane na Stadionie Miejskim wszyscy czekali z największą niecierpliwością. W pierwszej części muzycznej uczty mogliśmy usłyszeć lokalne talenty i zespoły wyłonione w ogólnopolskim konkursie na support przed gwiazdą Dni Nysy. I tak w kolejności zaprezentowali się Gang Punk, grupa utalentowanych studentów P W S Z w Nysie, Menes, zespół z Gniewkowa, który zaprezentował kilka mocniejszych kawałków, rozgrzewając fanów przed koncertem Gwiazdy Dnia zespołu Enej. Wcześniej jednak scena należała do Chudoby, ekipy z Wrocławia, ale za to z mocnymi akcentami ukraińskimi oraz nyskimi. Chudoba koncertuje już od dwudziestu lat ze swoim folkowym klimatem, ale w Nysie zaprezentowali się dopiero po raz pierwszy. Dla zespołu Enej był to również debiut przed nyską publicznością. Muzycy zagrali fantastyczny koncert, przyciągając pod scenę kilka tysięcy osób, potwierdzając swój status gwiazd.
Cześć, tu Lolek.
W imieniu zespołu Enej.
Pozdrawiamy wszystkich słuchaczy. Zapraszam na nasz koncert, przybywajcie na inne. Kogo nie było, ten niech żałuje.
Dokładnie tak. Pozdrawiamy zespół Enej. Cześć, Nysa!
W sobotę aura była kapryśna, ale na szczęście organizatorom udało się przeprowadzić większość z zaplanowanych wydarzeń. Od godziny dziesiątej na scenie w rynku mogliśmy być świadkami niezwykłej aktywności nyskich seniorów, którzy zawsze przy ważnych okazjach dają próbkę swoich umiejętności artystycznych. Wcześniej, bo już od godziny dziewiątej, rozpoczęła się rywalizacja w pierwszej edycji Wielkiej Nyskiej Gry Miejskiej. Pracownicy Informacji Turystycznej w Nysie, a więc pomysłodawcy tej zabawy, zaplanowali dla uczestników wiele niespodzianek i urozmaiconą trasę. W sobotę ponadto rozegrano wiele konkurencji sportowych, część z nich przeprowadzono w halach, dzięki czemu zmienna pogoda i gradobicie nie zepsuło nastrojów uczestników. Zupełnie inna sytuacja panowała na stadionie Stali. Tam bardzo dużo zależało od dobrej pogody, a ta rokrocznie płata figle w czasie Dni Nysy. Na szczęście pierwsze występy rozpoczęły się już po przejściu gwałtownej burzy, dzięki czemu młodzi utalentowani uczniowie prywatnej szkoły muzyki rozrywkowej Romana Gila mogli dać dobry koncert, a widzowie nie musieli zasłaniać sobie widoku parasolami. Bobby i Maxel mieli trudniejsze zadanie – uszczęśliwić publiczność przy dużych opadach deszczu. Sztuka trudna, bo pod sceną zostali jedynie najwierniejsi fani. Na szczęście wraz z nadejściem punktu kulminacyjnego tego wieczoru, a więc występu zespołu Weekend, pogoda poprawiła się, dzięki czemu płyta stadionu miejskiego znów się zapełniła. Radek Liszewski i jego sekcja taneczna udowodnili, że ten rodzaj muzyki wciąż jest ogromnie popularny i lubiany.
Troszeczkę się zmieniło, faktycznie. To, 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 to się wydarzyło. Piosenka Ona tańczy dla mnie nieźle namieszała, można tak wprost powiedzieć.
E, Przede wszystkim zmieniła postrzeganie tego rodzaju muzyki, że to wcale nie jest taki obciach, że to wcale nie jest e, wymagane to, aby tą muzykę opluwać i źle o niej mówić. Wiele osób się przekonało, że na półce obok Piaska może stać grup, e, płyta grupy Weekend i wcale te płyty się nie gryzą. Zresztą tak było w Empikach.
Koncert zespołu Weekend to jednak nie wszystko, o co postarali się organizatorzy na sobotni późny wieczór. Dziewczyny z Artnika Pole Dance dały pokaz fitnessu na rurze, demonstrując dobrą technikę trudnych układów artystycznych. Przez trzy dni święta miasta mogliśmy podziwiać wykonawców różnych nurtów muzycznych. Niedziela stała przede wszystkim pod znakiem rocka. Monroe Monitor i Another World dali fanom muzyki wiele frajdy i pokazali zalążki talentu do szlifowania. Amerykański styl i mieszanie gatunków muzycznych zaprezentował Nat Osborne Band, czyli goście aż z Nowego Jorku, którzy zawitali do nas przy okazji europejskiego tournée. Kasa to zespół, którego konferencjerzy nie musieli specjalnie długo przedstawiać. Potem nadszedł długo oczekiwany moment. Na scenę weszli muzycy formacji Dżem, a nyscy fani długo nie pozwalali im zejść ze sceny. Sami muzycy byli zaskoczeni wysoką frekwencją na płycie głównej i trybunach.
A co wy czujecie, jak po trzydziestu pięciu latach przychodzi tyle ludzi i wciąż im się chce być częścią was?
No, bardzo nas to cieszy, ponieważ nam się też wciąż chce być częścią nich.
Dla Nysian był to szczególny moment, w którym z pewnością mogli eksponować swoją dumę i radość z faktu, że mieszkają właśnie w tym mieście. Ale i organizatorzy nie kryli dumy z wzorowej frekwencji i bezpiecznych obchodów.
Też mieliśmy trochę szczęścia z, z pogodą, która mniej więcej dopisała, chociaż oczywiście były fragmenty takiej typowej pogody pod nazwą, w rejestrze pod nazwą Dni Nysy, czyli trochę było deszczu, ale w sumie było <clears throat> dosyć, dosyć dobrze. No i to, że też, że te Dni Nysy były bezpłatne, że nie trzeba było płacić za bilet, myślę, że przełożyło się na bardzo dobrą frekwencję, także nie, nie brakowało nam widzów, koncerty były też bardzo udane.
Dwudzieste pierwsze obchody Dni Nysy przeszły do historii i z pewnością zapisały się w niej jako niezwykłe wydarzenie.
Ja bym chciała tutaj w tym miejscu podziękować wszystkim tym, którzy nas w organizacji tej imprezy wsparli, sponsorom naszym, czyli panu właścicielowi firmy Węglomix o imieniu Zbigniew Kruger, który nas wsparł finansowo bardzo mocno, jak też chciałabym złożyć podziękowania dla pana Jana Nowy, Pana Honzy, bo jest to pan narodowości czeskiej, który był właścicielem Wesołego Miasteczka w tym roku. Też bym bardzo chciała podziękować serdecznie Służbie Maltańskiej, jednostkom Straży Pożarnej Ochotniczej, które też nas wspierały, że było bezpiecznie, że, że mogliśmy się dobrze czuć. Bardzo chciałabym podziękować firmie ochroniarskiej Fox Security z Katowic, która też świetnie się spisała. Chciałabym też podziękować służbom miejskim, firmie Ekom, która po tych wszystkich naszych bałaganach świetnie wszystko posprzątała i naprawdę rewelacyjnie to zrobiła, jak też policji naszej nyskiej, która nas bardzo, bardzo wsparła w organizacji tej imprezy, w zapewnieniu bezpieczeństwa, a to jest dla nas, dla organizatorów bardzo ważne, właśnie to bezpieczeństwo uczestników, bo była to impreza dla dwudziestu pięciu tysięcy osób.
Długo oczekiwany powrót w wielkim stylu na stadion miejski, bezpłatny wstęp, dziejowe koncerty i przykładna organizacja. Do zobaczenia za rok.